Kiedy mnie będzie córkę, ja kupię dla niej.
Jak będziesz miała córkę?
Zostaniesz z dwójką dzieci?
Tak.
W takim wieku? Proszę tu się nie przytulać.
Kto będzie je pizzę? Ja nie będę.
Tak?
Sałatkę.
Cześć wszystkim! Przychodzimy do Was z nowym vlogiem, który był nagrany w sobotę.
Likwidowali.
Maja, widzisz to?
Pierwszy raz mama przyniosła
Słuchajcie.
Mamo, a ty zostawimy
łyżwa i już.
Tak, właśnie. Co?
te rzeczy w aucie?
Zostawić?
Tak, i jutro też zostawimy, bo możemy pójść do manufaktury, a jutro chyba
Ale już nie będzie, zobacz.
Ale już nie będzie, zbierali wszystko.
Już zlikwidowali lodowisko.
już nie będzie nigdy.
Nigdy, nigdy, chyba następną zimą dopiero.
Tak.
Słuchajcie, ja po prostu nie wierzę. Właśnie dziś postanowiłam, że idziemy na lodowisko w końcu, póki jeszcze się nie skończyła zima.
No.
Spakowałam wszystkich, moje łyżwy, łyżwy Aiszy, Mai. I co? Nie ma lodowiska. Ale wiesz co? Zostawimy w aucie i po prostu pojedziemy kiedyś na inne lodowisko. Mam nadzieję, że do lata się wyrobimy.
Tak.
<laughs> Co?
Mam.
Mucha! <laughs> Jest. Mam! Mam! Aisza już jest na zajęciach tanecznych. Słuchajcie, dzisiaj mamy sobotę, chodź Eliasku. U nas sobota jak zawsze jest aktywna. Myślałam, że jeszcze bardziej będzie aktywna z łyżwami, ale coś poszło nie tak. Prawda, Majusia? Ale najśmieszniejsze jest to, że Maja mi przypomniała dzisiaj o łyżwach.
Tak.
Aisza powiedziała spakować łyżwy i co? Aisza jeszcze nawet tego nie widziała. Jak zobaczy, no to będzie też w szoku.
Maja, chcesz próbować?
Nie, nie lubię słodkiego.
Słyszałeś?
O.
Nie lubię słodkiego.
Od kiedy?
No właśnie, od kiedy?
Od dzisiaj.
Od dzisiaj. Co chciałabyś zjeść? A? Nie słyszę.
Sushi.
Jeszcze głośniej.
Sushi.
Sushi. Eliasku, ty wiesz, że to jest przesada?
I maj.
Co?
Maj.
Słyszałeś? Po angielsku. It is my?
No. Anglik jakiś mieszka z nami.
Ja nie mam.
Ja nie wiem.
Jeszcze wody.
Już zjadę sobie sushi. Tak?
A tu.
Znów weszłyśmy z Mają na szybko do sklepu Smyk. Kupimy jednak te większe jeszcze, tak?
Gdzie dla Jaska?
Na zapas będzie.
Pokaż król.
Na wiosnę. I szukamy czegoś podobnego dla Eliaska. Słuchajcie, dlaczego te buty są dobre? Ponieważ tutaj paluszki są szersze. Zobaczcie, jak one się zginają. I tutaj jest minimalnie sztywny zapiętek. Tu też jest wszystko płaskie. Buty idealne dla rozwoju stopy. Myślisz?
Pamiętam, jak to zawsze przebieraliśmy się.
Tak? Właśnie, tu nagrywaliśmy i te buciki kupiłaś.
I kupili.
Tak, dwie pary od razu. Tutaj Maja się przebierała, tutaj stały buty, buty, buty. Chodź, idziemy.
Piszemy.
Te? Tak, są podobne, ale trochę sztywniejsze, wiesz? One się są dla chłopców, tylko że większe, dużo większe.
Najmniejszy rozmiar to jest 27.
Oj, dla Eliaska kupimy.
Fajne, nie, ale wiesz, za duże. Majusia, mam, tak, 26.
Z tyłu,
Okej, kupimy. Na pewno jeszcze będą za duże na Eliaska, ale może za rok będą pasowały.
Tu, mamo, te. Mamo, my będziemy podobnie z Eliaskiem.
Tak, niestety Aiszy rozmiaru na pewno nie znajdziemy tutaj. Aiszy stopa już bardziej jest rozmiarowo podobna do mnie niż do dzieciaków.
A jeszcze jest buza.
Duże.
Jakie słodkie, zginają się.
Słodziutkie.
Mamo.
Te buciki są super.
Mamo.
A Eliasek akurat miał takie podobne, pamiętasz? Pomarańczowe. Z takim chyba słoniem i lwem. Tylko że już na niego są za małe.
Mamo, mamo, mamo. Kiedy mnie będzie córkę, ja kupię dla niej.
Jak będziesz miała córkę, kupisz dla niej.
Tak, kupię. Tak.
Okej.
Patrz, to jest rozmiar akurat dla tych małych.
Maja już planuje dziecię. Majusia, zobacz, te są jeszcze fajniejsze.
To się zginają.
Wiesz co? Majusia, ja proponuję zrobić tak. Zostawimy te buty, przyjdziemy z Eliaskiem i on po prostu przymierzy, bo mi się wydaje, że te zielone będą na niego lepsze, rozmiar 25. Co ty na to?
Dobrze, dobrze, już popieram.
Popierasz? <laughs> I jeszcze przy kasie dorwałam takie zagadki dla Mai. Będziemy rozwiązywać. Akurat póki czekamy na Aiszę. Widzisz tam? Prosto, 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 prosto. Zaraz, ja już widzę. Widzisz czy nie? Ja widzę. Tam, tam, tam. Widzisz czy nie?
Widzę.
Widzisz? Tak? Kto to?
O, Mateo.
Widzisz Matteo?
O,
<laughs> Cześć!
Ja już jestem zmęczona. Dopiero początek dnia. Ja piłka, jak jest Elias, czeka Elias. Przyszliśmy tutaj Elias.
Ale Elias też, jak tylko weszliśmy do manufaktury, tam gdzie taniec.
Elias, Elias.
Gdzie jest Matteo?
O, no Mateo.
Matteo? Gdzie jest Matteo? Mówię, później przyjdzie on. On domu!
Ja tak samo mówiłam.
Mama, gdzie?
Elias jeszcze śpi, Elias jeszcze śpi. To dla Aiszy jak przyjdzie, nie teraz.
<laughs> Postęp, postęp.
Bez cukru.
Bez cukru.
Nadał.
Tak? A powiedziałaś dziękuję.
Tak. No i daj buźkę jeszcze.
Mama, mama, otwórz.
Dajcie buźkę jedną.
Oj, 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 oj.
200 osób przyszło.
Otwórz.
Dobra.
Otwórz.
Ale my te łyżwy, Masia opowiada akurat o lodowisku. Te łyżwy kupiliśmy w zeszłym roku, tak?
Tak. Tak.
I dzisiaj mówię, że już na 100% idziemy. No już w końcu trzeba.
No idziemy.
Idziemy na lodowisko.
Idziemy.
Nie ma.
Plać, plać, plać.
A że już demontowali, czy co?
Już tak, już.
Już koniec zimy?
Koniec na dzisiaj. No nie na dzisiaj, w tym roku. Nie, nie w tym roku, do zimy, jakby do kolejnej zimy.
Johnny, Johnny.
A?
Johnny, Johnny.
Si, papa.
<laughs>
Yes, yes, papa.
A ja nie umiem po angielsku.
Ej!
To bardzo tęsknię.
Tak. Nie widzieli się tydzień, tak? Niecały tydzień.
Aisza przyszła i kłóci. No. I zabrała wszystko.
<clears throat>
Akuj.
Mateo, ty nie będziesz, bo ty nie jesz teraz.
Aisza już wróciła.
Nie jadłeś. Nie, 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 idziemy.
Tata ciebie nagrywał czy nie?
Akuj, akuj.
Nie wiesz. Majusia zapomniała swój bidon, więc Aisza jej pożyczyła. Maja teraz idzie na hip-hop i na akrobatykę. Cieszysz się? Słuchajcie, my przez tyle lat mieliśmy stosunkowo wolne weekendy. W niedzielę to zawsze u nas była takim rodzinnym dniem. Soboty zazwyczaj nagrywaliśmy, a teraz nagle nasze soboty stały się na tyle aktywne, że nie mogę się do tego <laughs> przyzwyczaić. Wyjeżdżamy wcześniej rano, około godziny 11, czasem 10 i wracamy dopiero o godzinie 20, 21 do domu, więc jakby
Tak ciemno?
<laughs> Więc teraz musieliśmy zmienić nasz plan tygodniowy. Nagranie z soboty przesunęliśmy na poniedziałek i środę. I zamiast <laughs> jednego dnia nagrywamy przez 2 dni, ponieważ jakby zmniejszyła się nam ilość godzin. Już. Już jesteś gotowa, <laughs> Maja. Matusiu, powiedz. Mamy taki traktor?
Mateo.
Masio, mamy taki traktor?
Tak, mamy taki traktor.
Nie, ty się bawiłeś razem z Matteo. W domu Matteo.
Tak?
Tak. Mesio, skleroza. Fajny traktor.
Tak.
Matteo, masz taki traktor w domu?
Tak.
A kto dla ciebie dał?
Kto tobie kupił?
Kto kupił dla ciebie? Kto? Nie pamiętasz?
O, co to jest?
Jeszcze Eliasek
Gelato? Wow!
zbieraj.
Jagoda? Eliasku, jagoda?
Musisz czekać razem z Eliaskiem.
Trzymam. Nie, on chciał, wiesz co mi oddał.
A.
Prezent, serio? Matuś, nie jest ci potrzebny? Nie.
Co ty też chcesz?
No bo...
Jesteś pewna, że zostaniesz z dwójką dzieci?
Tak.
W takim wieku?
<laughs>
W takiej kondycji?
W kondycji czyjej, mojej, czy dzieci?
Dzieci. Twoja kondycja to jest twoja sprawa. Kondycja dzieci jest nasza wspólna sprawa.
No idź, idź. Papuszki! Papuszki! Tak?
Nie widzieliśmy, gdzie ty była.
Alina!
A tak.
Zazdrosna czy co? Nawet ochrona tu jest, widzisz.
Gdzie ty jest?
No to Aisha ochrona.
Proszę tu nie siedzieć. Proszę tu się nie przytulać.
Pobijają sobie Aisha, pokaż, pokaż. Gdzie kupiłaś?
Tam, teleakces.
35 zł na to wydałaś?
Wybierałam 30 minut.
Tata Mesio!
Jak to, Masiu, powiedziałeś? Inwestuj w aktora. <laughs> Więc teraz inwestuję w aktora. Ale fajnie!
Nie za duże?
Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba i czy jest za dużo. To bomber, nie, bomber, czy jest za duży? Za dużo. Ubierz czapkę.
Nie za
Tu będziesz, wiesz, jak będziesz nagrywał przepisy, to będziesz tu pisał SOS albo help me. Idzie boss.
My jesteśmy Polakami i robimy B.
Patrz, co?
My jesteśmy Polakami i robimy B.
No to fajnie.
10 lat młodziej. Tobie się podoba? Najważniejsze, żeby tobie się podobało, ale nie ma kaptura chyba, tak?
No. To mi się podoba. Tak. To jak ochrona.
Ochroniarz. Okej. Ochroniarz dla Yoto Toys.
Ja mam pizzę.
Słuchajcie, już wróciliśmy do domu, tak, kupiliśmy pizzę, będziemy coś oglądać na Netflixie. <laughs> Bubble tea. Eliasek zasnął.
Kto będzie je pizzę? Ja nie będę.
Tak?
Sałatkę ja będę robić.
O, Masia robi sałatkę, super.
O, zapomniałem.
Co?
Na TikToka nie nagrałem, jak robi sałatkę.
Ostatnio zaczęliśmy oglądać serial Turbulencje i tak nas wkręcił, że odpalamy go po prostu co wieczór. Słuchajcie, kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych filmów. Pa, pa!